Witajcie, kochani. Zapraszam Was na serię kompatybilności w relacji pomiędzy znakami zodiaków. Omówimy sobie plusy i minusy danej relacji, zgodność oraz charakter relacji. Rak. Rak to znak wodny, silnie związany z emocjami, intuicją i domem. Osoby spod tego znaku są wrażliwe, opiekuńcze, lojalne i rodzinne. Potrzebują bezpieczeństwa, stabilności oraz głębokiej więzi z partnerem. Bywają zmienne nastrojowo, skryte i nadmiernie przejmujące się szczegółami, ale ich ciepło i empatia tworzą wyjątkową atmosferę w relacjach. Jak wygląda kompatybilność raka z innymi znakami zodiaków? Rak i baran. Zgodność czterdzieści pięć procent. Charakter relacji intensywna, emocjonalno-ognista, często burzliwa. Plusy: baran pobudza, motywuje, wnosi energię. Minusy: rak łatwo się rani, baran niecierpliwy, częste spięcia. Rak i byk. Zgodność dziewięćdziesiąt procent. Charakter relacji spokojna, ciepła, oparta na stabilności i wspólnych wartościach. Plusy: bezpieczeństwo emocjonalne, domowe szczęście. Minusy: byk bywa uparty, a rak nadinterpretuje, możliwe ciche dni. Rak i bliźnięta. Zgodność czterdzieści procent. Charakter relacji zmienna, nierówna, od fascynacji do poczucia braku bezpieczeństwa. Plusy: ciekawa komunikacja, intelektualna stymulacja. Minusy: bliźnięta nieprzewidywalne. Rak potrzebuje stałości. Rak i rak. Zgodność osiemdziesiąt pięć procent. Charakter relacji emocjonalna, pełna troski i czułości, ale wrażliwa. Plusy: ogromne zrozumienie, empatia, głębokie więzi. Minusy: nadmiar emocji, łatwo o pasywne konflikty. Rak i lew. Zgodność pięćdziesiąt procent. Charakter relacji dramatyczno-romantyczna, pełna namiętności i oczekiwań. Plusy: lew wnosi pewność siebie, rak emocje, atrakcyjne połączenie. Minusy: lew chce adoracji, rak potrzebuje czułości. Mogą się nie zgrywać.
Rak i panna. Zgodność osiemdziesiąt osiem procent. Charakter relacji praktyczno-uczuciowa, harmonijna, wspierająca. Plusy: stabilność, partnerstwo, wzajemna troska. Minusy: panna analizuje, rak odczuwa. Różne style komunikacji. Rak i waga. Zgodność pięćdziesiąt pięć procent. Charakter relacji delikatna, estetyczna, ale czasem powierzchowna. Plusy: romantyczność, elegancja, dobre maniery. Minusy: waga unika konfliktów, rak potrzebuje rozmów o emocjach. Rak i skorpion. Zgodność dziewięćdziesiąt pięć procent. Charakter relacji intensywna, lojalna, głęboka. Jedna z najmocniejszych kombinacji. Plusy: porozumienie bez słów, namiętność, wzajemna ochrona. Minusy: zazdrość i przesadna emocjonalność obu stron. Rak i strzelec. Zgodność trzydzieści pięć procent. Charakter relacji przygodowa, ale niestabilna, trudna w długim okresie. Plusy: inspiracja, zabawa, rozwój. Minusy: strzelec potrzebuje wolności, rak bezpieczeństwa. Rak i koziorożec. Zgodność siedemdziesiąt pięć procent. Charakter relacji dopełniająca emocje raka plus pragmatyzm koziorożca. Plusy: silny fundament, wzajemne wsparcie. Minusy: koziorożec bywa chłodny, rak bierze to do siebie. Rak i wodnik. Zgodność trzydzieści procent. Charakter relacji intelektualna, ale emocjonalnie trudna. Różne światy. Plusy: nowość, inspirujące pomysły. Minusy: wodnik niezależny, rak uczuciowy, brak punktów styku. Rak i ryby. Zgodność dziewięćdziesiąt osiem procent. Charakter relacji romantyczna, duchowa, pełna delikatności. Jedna z najbardziej harmonijnych. Plusy: empatia, zrozumienie, wspólne marzenia. Minusy: oboje mogą uciekać od problemów w emocje lub fantazje.
Rak słabo dogaduje się z żywiołami ognia, ponieważ ogniste znaki są impulsywne, bezpośrednie i niezależne, co może przytłaczać wrażliwego raka. Rak potrzebuje spokoju i emocjonalnego bezpieczeństwa, a ogień szybko płonie, działa bez zastanowienia i nie zawsze uwzględnia uczucia. Związek bywa intensywny, ale niestabilny. Jeżeli chodzi o ogień, mamy tutaj na myśli baran, lew, strzelec. Powietrze, czyli bliźnięta waga wodnik, jest zdystansowane i intelektualne, a rak emocjonalny i przywiązujący się, dlatego trudno im znaleźć wspólny rytm. Powietrze daje lekkość i inspirację, ale nie potrafi zapewnić rakowi stałości, przez co rak może czuć się zaniedbany. Ta para często działa tylko chwilowo. Ziemia, byk, panna, koziorożec daje rakowi to, czego potrzebuje najbardziej: stabilność, przewidywalność i poczucie bezpieczeństwa. Ziemne znaki są praktyczne i cierpliwe, dzięki czemu potrafią uspokoić emocje raka i stworzyć solidny fundament relacji. To jeden z najbardziej naturalnych i harmonijnych żywiołów dla raka. Wodne znaki rak, skorpion, ryby. Żywioły wody doskonale rozumie emocjonalność raka. Wodne znaki czują podobnie, są empatyczne, intuicyjne i potrzebują bliskości. Relacje z żywiołem wody są głębokie i naturalne, choć wymagają kontroli emocji, aby uniknąć nadwrażliwości. To najbardziej instynktowne dopasowanie. Jesteś spod znaku raka? Jak wygląda Twoja kompatybilność? Z jakimi znakami najlepiej się dogadujesz, a z jakimi najgorzej? Daj znać w komentarzu i do usłyszenia już całkiem niebawem.